A słuchajcie, a powiedzcie, w co się lubicie bawić?
Lego.
W Lego. Lego jest super. Słuchaj, musisz kiedyś rodziców namówić. Mamy taki fajny festiwal Lego w Białymstoku, gdzie tam różne takie budowle możemy oglądać, nie wiem, Pałac Branickich, yy, kościoły. To jest, patrzcie, budynek, yy, ty lubiłeś Lego, prawda? Bawić się. To patrz, to jest taka budynek, w którym jesteśmy, czyli książnica z klocków.
Tylko mam jedną.
Słuchajcie, jesteśmy w takim dzisiaj fajnym miejscu, w takiej, takiej dużej bibliotece, yy, która nazywa się Książnica. I słuchajcie, tutaj warto, zachęcam was, żeby brać swoich rodziców. Tutaj można przyjść, nie tylko wypożyczyć książki i poczytać, tak jak sobie dzisiaj poczytamy y, książkę o najlepszej zupie na świecie. Ciekawe, jaka to będzie zupa. Ja obstawiam chłodnik albo żurek. Ale zobaczymy.
Rosół.
Rosół. Rosół. Żurek, czyli jest pomidorowa.
Pomidorowa.
Krupnik. Jaki jeszcze obstawiacie?
Ja, ja, ja kocham krupnik.
Pomidorowa.
Krupnik. Może o krupniku będzie.
Yy, Szczawiowa.
Jaka? Też lubię, wiesz, szczawiową, bardzo lubię.
Dyniowa.
Dyniowa, o, ogórkowa.
Ogórkowa. Moja, moja siostra nienawidzi dyniowej.
Nienawidzi, tak? A ty lubisz czy nie?
A ja, ja, ja nawet jej nic nie próbowałam.
A ja kocham dynię.
To słuchajcie, zaraz sprawdzimy, czy to ogórkowa, czy dyniowa, czy krupnik, czy żurek, czy, czy, czy rosół, czy jakaś, jakaś inna. Ale słuchajcie, też słuchajcie, w tej książnicy takie jest fajne miejsce, gdzie można przyjść, pobawić się w gry różne. Też takie gry komputerowe, więc warto czasami, słuchajcie, namówić rodziców, powiedzieć, chodźcie, pokażę wam książnicę i tutaj pracownicy, pracownicy wam, wam pomogą te fajne miejsca znaleźć. Słuchajcie, to zaczynamy najlepszą zupę na świecie i zobaczymy, kto miał rację. W głębi lasu, w małej chatce paliło się światło. Z komina unosił się dym. To żółw przygotował obiad. Nagle do drzwi domku zastukał królik. Szukał schronienia, bo burza śnieżna zastała go w lesie. Puk, puk, witaj żółwiu. Mogę przeczekać śnieżycę u ciebie? Oczywiście, króliku. Właśnie robię zupę. Uwielbiam zupy. Proszę, przyniosłem marchewkę. Żółw i królik pokroili drobną marchewkę i wrzucili ją do garnka, z którego już unosiła się para. W pobliżu chatki przechodził jeleń. On też postanowił zapukać. Puk, puk. Witaj, żółwiu. Ale ziąb. Mogę wejść? Oczywiście, jeleniu. Właśnie robię zupę. Kocham zupy. Proszę, przyniosłem leśne owoce. Żółw, królik i jeleń posiekali leśne owoce i wrzucili je do garnka.
Lis dostrzegł w oddali dym unoszący się w komina i on podszedł do chatki. Puk, puk, witaj żółwiu, jak u ciebie cieplutko. Wejdź, lisie, właśnie robię zupę. Moje ulubione danie. Proszę, przyniosłem cebulę. Żółw, królik, jeleń i lis posiekali cebulę i wrzucili ją do garnka. Cudowna woń spowiła cały las. Jedno po drugim zwierzęta przychodziły do chatki. Niedźwiedź przyniósł miód, wilk paprykę, jeż pory, mysz pieczarki. Wszyscy razem kroili, siekali i wrzucali składniki do garnka. Teraz musi chwilę pobulgotać, powiedział żółw, mieszając zupę drewnianą łyżką. Podczas gdy zupa się gotowała, zwierzęta nakryły do stołu. Na zewnątrz wciąż szalała zamieć. Jednakże w chatce wszyscy byli weseli. Opowiadali historie, śpiewali piosenki, tańczyli. Późną nocą wiewiórka zawołała. Od dawna tak dobrze się nie bawiłam. Trzeba to powtórzyć, zaproponował ochoczo niedźwiedź. Ależ koniecznie, zgodził się jeż. Wtedy z parującym garnkiem nadszedł żółw i powiedział. Zupa jest gotowa. Wszyscy zasiedli do stołu. Żółw częstował gości. Zupa pachniała wspaniale. A w lesie wciąż sypał śnieg. Zwierzęta chwyciły łyżki, zanurzyły je w talerzach, nabrały zupy i uniosły do pyszczków. Mniam! Przez chwilę panowała cisza. Pyszna, zawołał jeleń. Jeszcze nigdy nie jadłem tak dobrej zupy, zapewniał borsuk. To jest to, oblizał się dzik. To najlepsza zupa na świecie, zawołali chórem. Żółwiu, w czym tkwi jej sekret, pytali zaintrygowani. Żółw, mile połechtany, odpowiedział. Przyjaciele, ja tylko zagotowałem wodę. Zwierzęta patrzyły na niego zdumione. Sekretny składnik to wy, stwierdził żółw. W głębi lasu w małej chatce paliło się światło. Z komina unosił się dym, na, na zewnątrz było ciemno i wciąż padał śnieg. W środku panowała wspaniała atmosfera, a na stole stała... Co stało na stole?
Zupa.
Najlepsza zupa na świecie. Słuchajcie, i kto zgadł? Kto z nas zgadł, jaka to zupa? Oto jej składniki. Garść przyjaciół, kosz opowieści, pęczek uśmiechów, kilka kropel muzyki, iskra światła, szczypta ciepła, woda i warzywa. Słuchajcie, a jak ją, przygoto- a jak ją przygotować? Zagotować wodę, posiekać składniki i wrzucić je do garnka, gotować na wolnym ogniu, czule mieszając od czasu do czasu. Słuchajcie, kto z nas zgadł?
Słuchajcie, albo, albo wszyscy, patrzcie, bo jest wszyscy jesteśmy w fajnym towarzystwie, uśmiechnięci. Więc yy, słuchajcie, moi drodzy, miło mi było, że mogłem wam poczytać tą piękną książkę o najlepszej zupie na świecie. Ja uważam, że to jednak był żurek. Ale może to był rosół, może to była pomidorowa.